W kuluarach tegorocznego Gaztermu kolejne spółki, kolejni uczestnicy rynku. W którym momencie tej dekady albo poprzedniej dekady zauważyliście potencjał biometanu?
O biometanie w Polskiej Spółce Gazownictwa zaczęliśmy rozmawiać od dwa tysiące siedemnastego szesnastego roku i w ślad za tym przygotowaliśmy program gazyfikacji kraju, przyspieszony program gazyfikacji kraju, żeby białe plamy na gazowej mapie Polski znikły.
I jakie konkretne działania z tego planu zostały zrealizowane?
Zakładaliśmy, że zwiększenie dostępu do paliwa gazowego obszarowo z sześćdziesięciu procent będzie na siedemdziesięciu pięciu procentach. Dzisiaj mogę powiedzieć, że to jest siedemdziesiąt procent obszaru kraju, który ma dostęp do błękitnego paliwa. Przekłada się to na to, że możemy w ślad za tymi nowymi sieciami gazowymi przyłączać do nich przyszłe biometanownie, biogazownie.
Jak z perspektywy waszej spółki wygląda w ogóle zainteresowanie biometanem? Jak pan ocenia w tej chwili tak zwane nastroje konsumenckie, nastroje rynkowe wokół biometanu?
Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że wystąpiło do Polskiej Spółki Gazownictwa czterysta sześćdziesiąt podmiotów o przyłączenie biometanowni do polskiej sieci gazowej.
A jak przeglądacie w tej chwili prognozy dotyczące rynku gazu, rynku biometanu, to jak pan ocenia, gdzie biometan będzie w tej całej konfiguracji, jeżeli chodzi o miks energetyczny w Polsce, powiedzmy za pięć do dziesięciu lat?
Ja myślę, że to jest gigantyczna przyszłość i gigantyczny krok do przodu, dlatego że wrócę do szesnastego albo siedemnastego roku, kiedy prezydent Francji powiedział, że w dwa tysiące czterdziestym roku w sieciach francuskich będzie płynął tylko zielony metan, czyli będzie biometan płynął po prostu. I my myślę, że w tym kierunku musimy iść. Musimy iść poprzez budowę tak zwanych spinek systemowych, bo mamy zdiagnozowane osiemdziesiąt dziewięć takich stref chłonności, dużych stref chłonności, szczególnie tutaj w Wielkopolsce, w centralnej Polsce, gdzie trzeba byłoby budować, tak powtarzam, sześćdziesiąt osiem takich spi-, spinek, które zwiększą chłonność, chłonność, y, biometanu do polskiej sieci o prawie pięćdziesiąt jeden tysięcy metrów sześciennych na godzinę. Także to są małe kroczki, które, które, które wykonujemy, żeby po prostu zazielenić tą naszą sieć gazową.